Nazywam się Elżbieta Budzisz, jestem germanistką, nauczycielem akademickim. Mam rodzinę, męża, trójkę dzieci. Chcę opowiedzieć o tym, jak Pan Jezus zmienił moje życie, jak znalazł mnie. Wychowałam się w rodzinie ludzi uczciwych, którzy przekazali mi to, że Pan Bóg jest, czuwa nad nami, rozlicza nas, nagradza i karze. Starałam się żyć religijnie, podobać Mu się. Gdy grzeszyłam, było to dla mnie dużym problemem, ale biegłam wyznawać grzechy, żeby Pan Bóg mógł być ze mnie zadowolony, żebym mogła kiedyś osiągnąć zbawienie. Gdy wybierałam się na studia, rozpoczęły się moje problemy zdrowotne. Miałam problemy z takimi dziwnymi atakami, którym towarzyszyły drgawki, drżały mi, drętwiały palce u rąk i u nóg, sztywniały kolana. Trwało to kilka minut, zanim doszłam do siebie, później jeszcze może przez godzinę trzeba było mi rozcierać ręce, żebym odzyskała czucie. Lekarz przepisał mi leki, które miały eliminować rozpoczynający się atak, więc nosiłam je zawsze przy sobie. Kiedy byłam na studiach, zaproszono mnie na wyjazd na obóz, na którym ludzie opowiadali o tym, jak Pan Bóg zmienia ich życie. Czytali Biblię, modlili się i oczywiście mówili mi, że powinnam się nawrócić, powinnam oddać moje życie Jezusowi. Byłam bardzo zdziwiona i powiedziałam im, że jestem osobą, która liczy się z Bogiem i nie sądzę, żebym potrzebowała nawrócenia. Jestem człowiekiem religijnym i starającym się żyć uczciwie. Na to oni powiedzieli, że każdy potrzebuje nawrócenia. Tego było już za dużo, nie wytrzymałam do końca obozu. Spakowałam swoje rzeczy i wsiadłam do pociągu. Razem ze mną wracała moja przyjaciółka, która tam mnie zaprosiła. Już w pociągu poczułam, że atak, który zdarzał mi się wcześniej, teraz się rozpoczyna. Drętwiały mi ręce, drętwiały mi nogi. Zaczęłam szybko szukać lekarstw w plecaku. Okazało się, że śpiesząc się zostawiłam je na obozie. Zobaczyłam tylko, jak przyjaciółka chowa głowę w ręce i zaczyna się modlić. I wtedy w jednym momencie wszystko przeszło. Nagle moje ręce były znów miękkie, nogi były miękkie i bardzo wyraźny wewnętrzny głos mówił mi: jesteś zdrowa. To było niesamowite przeżycie, dlatego że nigdy wcześniej taki atak nie kończył się w momencie, kiedy się zaczynał. I nigdy wcześniej nie czułam takiego pokoju, jak w tej chwili.
Podziękowałam jej za modlitwę, a ona powiedziała: nie mnie dziękuj, tylko Jezusowi. I pojawiło się wtedy takie pragnienie, żeby poznać bliżej Jezusa, żeby zacząć czytać Biblię. Zaczęłam czytać list do Rzymian i tam zobaczyłam, że tak naprawdę ja też potrzebuję nawrócenia. Gdy mówiłam wcześniej, że nawrócenia potrzebują pijacy, złodzieje, mordercy, a nie ja, to nie była prawda, dlatego że w liście do Rzymian jest wyraźnie napisane, że wszyscy ludzie zgrzeszyli i każdy jest pozbawiony chwały Bożej, więc ja również moimi próbami, żeby dotrzeć do Boga, nic nie zdziałam. Z uczynków też nie mogę osiągnąć zbawienia, więc nie ma znaczenia, czy będę dobrze postępować, uczciwie, czy nie. Jestem przed Bogiem tak samo winna jak złodzieje, pijacy, inni ludzie, których grzechy są może bardziej widoczne. Nie ma znaczenia, jaki to jest grzech. Każdy oddziela nas od Boga. I tylko dzięki śmierci Jezusa możemy zostać usprawiedliwieni, możemy zostać obmyci z tych grzechów. I to nie jest z nas, nie nasze wysiłki, ale to jest łaska od Boga i zbawienie jest przez wiarę, tak jak jest w liście do Rzymian napisane w 28 wersecie w 3 rozdziale. I Biblia zaczęła do mnie przemawiać, przekonywać mnie o tym. I wiedziałam, że coś muszę z tym zrobić. Że Jezus, który okazał mi tak wielką miłość, tak wielką łaskę, uleczył mnie, uleczył moje zdrowie. I czeka teraz, czy zechcę przyjść do Niego i przyjąć to, co On już dla mnie zrobił. On umarł dla mnie na krzyżu i wykupił mi życie wieczne, wykupił mi możliwość przebywania z Nim w relacji, z Jezusem, z Ojcem, z Duchem Świętym. Więc pewnego dnia w sierpniu klęknęłam przed Bogiem i powiedziałam, że wszystkie moje grzechy, które do tej pory były, chcę Mu wyznać i od tej pory uczynić Go Panem mojego życia. On nie ma być już częścią, nie ma być tylko schowany za fasadą religii w pewne określone dni i pory. On ma być Panem mojego życia, któremu wszystkie inne dziedziny będą podporządkowane. Bo wielokrotnie słyszałam, że Jezus umarł za nasze grzechy, że zmartwychwstał dla naszego zbawienia i zawsze to była liczba mnoga. Ale teraz wiedziałam, że to dotyczy tylko mnie, że On za mnie umarł i ja mam być zbawiona i ja muszę się zgłosić osobiście po tą przepustkę do nieba, którą On wykupił dla mnie i z którą czekam. A jeśli nie przyjdę, to mnie coś ominie, to mnie ominie coś wielkiego, co On zrobił dla mnie, więc nie mogę przejść obojętnie obok tego.
Oddałam moje życie Bogu 25 lat temu i On nadal jest ze mną. W różnych sytuacjach, w bardzo dobrych chwilach, w chwilach radości i pokoju, ale też w bardzo ciężkich momentach. I wtedy naprawdę wiem, że niesie mnie na rękach i że mam z Nim osobistą relację. To jest mój przyjaciel, który jest koło mnie. Nie jest gdzieś daleko, nie muszę go szukać, w każdej chwili jest koło mnie. I kiedy trzeba, to ochrania mnie swoimi rękami, posyła swoich aniołów, a kiedy trzeba, niesie mnie na rękach. I wiem, że spotkam się kiedyś z Nim twarzą w twarz. Tylko dlatego, że Jezus za mnie umarł i tylko dlatego, że On mnie z łaski zbawił, a nie dlatego, że ja cokolwiek zrobiłam i ja zasłużyłam sobie na to.